Cześć i witajcie w kolejnym złomowym, ale też wakacyjnym odcinku. Tak się składa, że jestem u rodziny mojej żony. Powiedzmy na wsi. Nie chcę dokładnie zdradzać e, lokalizacji, gdyż jestem, a, powiedzmy, że tam nie wiem, osiem kilometrów stąd mieszka <laughs> znany youtuber, nie ma co ukrywać, Jarek Ogarek. Pozdrawiam. E, nie będę chłopa nachodził, więc w tym odcinku go nie zobaczycie, bo a sam bym nie chciał, jakby mnie tak ludzie nachodzili. Wiem, że chłop ma wiele pracy. Ostatnio coś pokazywał tak samo, że go ludzie nachodzą, więc też bez sensu. Jest tutaj kilka złomowisk, przynajmniej tak wygląda z mapy, więc, więc je sobie odwiedzimy. A na koniec jeszcze wam pokażę dwa traktory, też klimaty rolnicze. Pokażę wam e, Władymirca i sześćdziesiątkę, ale na początku złomy. Także lećmy i do dzieła. Dobra, pogooglowałem trochę, przejechałem chyba całą miejscowość. No i co, to jest chyba jedyny złom, skup złomu w okolicy. Także zobaczymy, czy sprzedają złom użytkowy, czy będzie można coś nagrać. Zobaczymy, zobaczymy, idziemy się spytać. Chodźmy, chodźmy. O, jest skup złomu, super, super. Ale mega, mega wielki złom. No. I jeśli mam być szczery, to mega szlifiereczka. Trochę się... O, trochę powypadało. Czekajcie, ubierzemy rękawiczkę. Powiem wam, mega zarąbisty złom. Bardzo duży właściciel, bardzo <laughs> specyficzny, ale sympatyczny w sumie. Jest tego ogrom. Sztućce, nie sztućce, cuda nie widy. Nie wiem, czego, nie wiem, co mam pokazywać. Może jak znajdę coś ciekawego, bo jestem w takim szoku, że tyle tu tego jest. O, proszę, jakaś stara wiertarka kombinowana. Też spoko patent. Sprężyna, łańcuch. Dobrze. Nawet działa. No, fajny patencik.
Kurde, jest tu taki ogrom tego. Odpylacz piecowy. Znak stopu. Ja pierdzielę. Powiem wam, dawno nie byłem na tak dobrym złomie. Sorry, że tak mało komentuję, ale... Ale jest... O, giętarka. Widzicie? To jest giętareczka z rębu. A, tu jest ramię. Jest jakaś pompka. Bardzo, bardzo stara. O. Do mielenia. O, jeszcze ruska. C C P. A, to podniesiemy. Kurde. Kurde, ile tu tego pan ma? O, to są jakieś imadła. Dobra, to imadła prze-, przeglądniemy. Pierwsza taka ciekawsza rzecz. Multimetr. Patrzcie, kto go wyprodukował. Hmm. Kurde, nie widzę. Hmm, ciekawe, ciekawe, czy to działa, czy nie. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Co to jest? Co tu pisze? Dur brzuszny? Co to jest dur brzuszny? Co to jest dur brzuszny? To cholera wie. Kurde, to jest raj na ziemi. Patrzcie, ile starych pomp, nie pomp. To znaczy pomp, Boże. Maszynek. Mniej, mniej stare, bardziej stare. Tam jest, tu jest taka pompa żeliwna. Bardzo, ojć. Bardzo stara ta pompa. A, niestety ułamana. A szkoda. A szkoda, szkoda. Kurde. Kurde, to jest raj na ziemi.
Lód lampa. Wiertarka ręczna. Ogrom i raj. Jednym słowem. Ale pan tu tego... Ale pan tu tego nagromadził. Szok. Szok, szok, szok. O, żeby się nie wywalić. A, i proszę bardzo. Co tu mamy? Co tu jest napisane? P Z W M. Co mamy? Menażka wojskowa. Tak mi się wydaje. Jak to się kurde otwiera? Dobra, dajcie mi chwilę. To jest chyba... To jest rękawiczka. To jest chyba jakaś menażka wojskowa. Mi się wydaje. Do jedzenia. Zobaczymy, po ile by mi to pan policzył, ale jest tutaj naprawdę ogrom skarbów. Dawno tak dobrego złomu nie widziałem, naprawdę. Dawno. Aż ciężko mi coś komentować, dlatego musicie wybaczyć, że jest... Oglądacie, a nie, a nie słuchacie. Chociaż pewnie dla niektórych to lepiej. Tam jest skrzynka, tam jest jeszcze Aspa, czy J W sześćdziesiąt. Kosmos. Tu pan ma pozostałości jakiejś hulajnogi. Nawet z kluczykiem. Tam garnek. Tu nawet mam coś miałem pokazać. A, kierownicę. Te stare konewki, nie konewki. Kółko, nie kółko. Ogrom tego to jest naprawdę. Dawno nie byłem na tak dobrym złomie. Nawet bardzo dawno. Tu jest jakaś gilotyna. Błotnik od Ursusa. Tam są jakieś lampy. Też od Ursusa chyba. O, siodełko. Chyba też od Ursusa. Czy od jakiejś maszyny rolniczej. Też spoko. O, czekajcie, tu jeszcze coś jest, czego nie widziałem. A, nie. Nie było tematu.
Czyli to, co uwielbiacie. Ale może jakiś ciekawy, starszy rower. Jakiś ruski. Nie ruski. Ile rometów, nie rometów. Kurde, ogrom. A też taki klasyk. Mm. Tu jest coś rolniczego. Ogrom. Hm. Nie mam tak bardzo dużo miejsca, ale agroma. Da jeszcze skrzynka, tam skrzynka, do jakieś resory. Resorów to pan ma od zarąbania. Także tu skrzynka, kurde, kosmos. Po prostu kosmos. Samych rowerów jest ogrom. Mm. Ogrom. Kurde, dla każdego coś miłego. Nawet patrzcie. Nawet sztućce głównie Gerlacha. Także też mega kosmos. Mega. Siatka, nie siatka. Dobra, tu może jakieś badziewie. A co? Nie wiem, co to. O, o, ta mniejsza agroma. To ją bierzemy. Uuu. To będzie coś ciekawego. To jest jakieś Volvo? Tak, tam tabliczka od Volvo. Nie chcę panu narobić bałaganu, więc jakoś to musimy z dalsza zrobić. Co to za ten? Czy takie rzeczy to wypieprzają? Jak wam w ogóle to pokazać? Nie mam pojęcia. <laughs> Czekajcie, może tam przejdę? O, czekajcie. I dobra. Co to za cudo. Stary traktor Volvo. Ciekawe, który to będzie rok produkcji. Ale widzę, że konstrukcja zbliżona do wszystkiego innego, co znamy. O kurde, bym się nie ubrudził bardzo. A jeszcze sobie tam pszczoły, widzę, zrobiły gniazdo. Może lepiej nie ruszać, ale fajnie, fajnie. Sami musicie przyznać, że fajna sprawa, bo też widzę po oponach, że to długo tu stało.
Elegancko. Chodźmy dalej. Nie no, istny kosmos, kosmos pan to ma. Patrzcie, co znalazłem. Pierdziele. Z imadłem obrotowym? Kurna, niewiarygodne. No z imadłem. Bez jaj. Zobaczymy, czy to jest w ogóle to imadło byłoby sprawne jeszcze. To nie wygląda, żeby było popękane. No. Kurde, może, może to imadło? Spytam zaraz pana, czy ma jakieś klucze, nie klucze. Jakaś ruska frezareczka. Ale imadło? Cholera, no. No się tym muszę zainteresować, jeśli mam, mam być szczery. No to by było coś. Patrzę, czy nie popękane nigdzie, ale chyba nie. Obrotowe. Hmm. Kurde, tu jest po prostu wszystko. Patrzcie. Od jakiegoś ruskiego stwora. Fakt, że leży w ziemi, ale tu jest kurde wszystko. Zobaczcie, tam też jakiś... Auć.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Też cholera wie, co to od czego? Oprócz tego, że ruskie.
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play.
Co to jest?
How about that? Change it and I yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never changed.
To kurde, od czołgu?
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard
Ty, to może być od czołgu? Od łodzi?
I get lost in the words I say. I don't push pause, no I
Cholera go wie.
I won't stop till I make a change.
Hmm?
I withdraw on the things I make.
Takie ciekawostki.
I turn flaws into flawless I build tall, never space.
Przeszedłem trochę dalej. Znowu skrzynki, skrzynki, skrzynki. Taczki, yy, drzwiczki od pieców.
Stop till I hear 'em say.
To jest jakiś cross chyba. Jakieś chromy, nie chromy. Karnistry, brony. Kurde. Ogrom. Tam też jakieś skrzynie. Tam jest jakaś pokrywa od Ursusa czy coś, widzicie? Widzicie. Zobaczymy, co tu jest. Od jakiejś bajawy.
Again, tired eyes, need help to blend. That's right.
Od motorów.
three A M, that's my only friend. No light, Just the sun coming up on the horizon.
Sprzęty rolnicze.
Track of time, yeah, I move fast and climb.
Kurde.
Fast divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time.
Tam jest osłona od traktora.
I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move past.
Ja pierdzielę, bak, nie bak. Powiem wam, ciężko.
I work hard,
Ciężko nawet na coś.
I get lost in the words I say.
<laughs> Ciężko nawet na czymś się skupić, bo jeszcze takiego złomu nie widziałem, jak żyję. A uwierzcie mi, byłem na kilku. Zresztą dobrze wiecie.
Things I make, I turn flaws into flawless traits.
Masakra.
I build tall, never capping space. I won't stop till I hear him say.
O, rukcu. Znaczy wyciągarka. Nie rukcu, tylko wyciągarka. Kosmos. To, to od czego to? A. Romet. Pewnie też. Powiem wam, masakra. Jakieś przełożenie gwintownicy. Istny szok. To wodnica chyba. Tu jest znowu coś do roli. To jakieś koło stare. Kurde. Potęga. Potęga. Jeśli tu byli, to byście nie wiedzieli, gdzie patrzeć. Uwierzcie mi na słowo. Tam coś jest. Pierdziele. Masakra. Wózki, skrzynki, wszystko. Kosmos. Patrzcie. Fyk. Aspa. Nie no. Istna... Oj, poczekaj. Istna potęga. Glebogryzarka. Kurna. Po prostu kosmos. Szkoda, że nie mogę tego nabrać. Bóg wie ile, bo jadę z rodziną, nie ma miejsca, ale coś, coś trzeba będzie pomyśleć, bo jest tutaj super. Ciekawe, jak stare to jest. Ciekawe. U S A. Od aliantów, proszę bardzo. Tak samo. O kurde.
Mind up there almost daily. So I pass time, no opinion safely. So I understand what I want in this place.
Szok. Kojarzycie? Na pewno kojarzycie. Polonez. Kurde, podnośnik? Kurde, chyba podnośnik samochodowy. Tak mi się wydaje. Albo i nie podnośnik? Nie, może chyba podnośnik. W W tysiąc dwieście osiem? Kurde, podnośnik? Nie podnośnik? Wygląda mi to na podnośnik, ale gwarancji nie dam. Ale jest tego ogrom. Patrzcie, widok jak z takich filmów czy coś. Najlepszy złom, jaki kurde w życiu widziałem. Może nie najlepszy, ale najwięcej fantów na pewno. Ale to szerzej wam ponudzę na podsumowanie, bo wypad zarąbisty. Zarąbisty. Z tego po prostu tutaj ogrom. Ogrom. Już nie mówię o tych kołach, ale tam ogólnie o tym złomie, o rowerach, o wszystkim. Ogrom. Obczajcie to. Tesco. Więc na pewno sprawne. Hmm. Switche, nie switch. Ojej, ile tu pieniążków poszło. Ale, ale pan to ma wszystko, wszystko. Jeszcze coś dodać? Kosmos. Kosmos. Po prostu kosmos. Powiem wam, pan jest przewylajtowany. Szukam już pana z piętnaście <laughs> minut, żeby się spytać o to imadło i, i kurde, nie mogę go znaleźć. Także spoko. Spoko, spoko, spoko. Kurde, powiem wam, że no był tylko jeden złom. Z jednej strony mega radość. Nigdy wcześniej nie widziałem takiego. W ogóle jestem w stodole. Obczajcie sobie, jaka fajna. Jak ładnie posprzątane, żeby nie było. Pszenica dla kurek. Później wam pokażę jeszcze tak szybko tamte, e, tamte maszyny rolnicze, ale kilka słów może o, o tym złomie. No tak, jest tam naprawdę ogrom rzeczy. Po prostu nie dawno nie byłem, dawno, nigdy nie byłem na takim złomie, że jest aż tyle przyda się. Wynika z tego, że właściciel też wszystko traktuje, też segreguje wszystko jako złom i jako przyda się, bo sam tam pracuje, nie ma tam pracowników. Dużo rzeczy jest tam niestety, które widać, że, że leżą, że po prostu długo, długo, długo leżą. No i podejrzewam, że będą leżeć. Mm.
Jakie mam odczucia? No odczucia mam takie, że... O kurde, patrzcie, jaka to jest ładna skrzynka, ogromna, jaka malutka. Jeszcze takiej nie widziałem. Patrzcie, jaka mała. To gdzieś tak ze sto pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt, może trzysta. Fajna, fajna skrzynka, ogromna. Ale do rzeczy. E, problem był tego typu, że na przykład pytałem o to imadło. Imadło tylko w komplecie z tą frezarką. Widać, że ta frezarka już trochę tam leży. No i wątpię, że ktoś kupi tą frezarkę. Więc summa summarum to imadło prędzej czy później tak trafi na złom, bo po prostu wszystko tam zardzewieje i nie będzie nic warte. Więc ja nie rozumiem pana, czemu on nie chce tego sprzedać, tego imadła. Powiedział, że już ze sto osób o niego pytało. No więc nie byłem pierwszy, więc dziwię się. Z tego wszystkiego jakiś taki właśnie niesmak mi pozostał, że, że dużo rzeczy się tam marnuje po prostu. Myśl, na, na początku inaczej. Na początku jak tam przyszedłem, myślę, kurczę, no bajera. Żyć, nie umierać, wybierać. I zastanawiałem się ciągle, czemu, czemu ludzie tutaj nie wybierają, nie chodzą, nie szukają. No a podejrzewam, że chodzą, szukają, wybierają, tylko niestety pan ma dziwne ceny, bo z tego wszystkiego nawet tą skrzynkę i, i, i tą menażkę wojskową odpuściłem. Fakt, jakbym miał przyczepkę czy więcej miejsca w aucie, no bo nie mam miejsca, jestem z rodziną, no to może bym tam coś więcej u pana wybrał, no ale nie miałem, nie miałem tego miejsca i potem imadle jakoś tak mnie zniechęciło nawet do tej skrzynki i menażki. Ja też podejrzewam, że i tak ta skrzynka i menażka miałaby większą cenę niż, niż kupiłem na Olixie. Ale to taki, wiecie, no tak, taka rysa na szkle, czy jak to się tam mówi. Ale co my to mamy fajne. Patrzcie, sprężynówka konna, jeszcze starszej daty, tu do regulacji. Tam jest chyba pług, tak, też konny. Tutaj jest stara chyba młócarka? Nie wiem nawet szczerze, wiem, że tutaj było, o, w tej skrzyni było zboże, sianko. Wiecie, nie ma to tamto, że wypadało czy coś, może wszystkie sprzęty stare, ale ładno, ładnie muszą być schowane. To właściwie jest mojej babci, babci mojej żony, o. E, więc wszystko musi być schowane, zadbane, może się wydaje, że rzucone, ale nie jest to absolutnie rzucone pod, pod chmurką, że pylało na to. Więc, więc może starszej daty, ale, ale dbane. Dbane, w miarę możliwości oczywiście dbane. O, tam są jeszcze jakieś chyba brony. Tak, brony. O, tam jest jakaś tabliczka. Kurde, może się uda, że... Czekajcie, to może wy coś zobaczycie.
O, rękę wsadziłem, może będzie coś widać. Jeszcze wam postaram się za chwilę nagrać tego Władimirca i z sześćdziesiątki, bo też fajnie wyglądają. Także taki odcinek, taki odcinek nietypowy, rolniczy, mocno rolniczy, z fajnym. O, to są, yy, jak to się nazywa, te boczne takie odwozu. Także też fajna sprawa. O, patrzcie, ile tu musi być. Jeszcze grabie, o, starszej daty. O, fajnie, fajnie. Fajne klimaty rolnicze, fajny odcinek się udało. Znaczy, jeszcze się nie udało, ale mam nadzieję, że uda się, się zrobić. Z fajnym złomem, naprawdę złom jest super. Sianko, wózek, elegancko, wszystko. Tak powinno być. Także mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Nic nie kupiłem, no. Pewnie, i tak jak mówiłem, jakbym był pewnie bez, bez rodziny, to miałbym więcej miejsca, to pewnie bym tam coś powybierał. Ale napaliłem się na to imadło, a przez to imadło nawet nie kupiłem tej menażki i tej skrzynki, także nie tym razem, ale na pewno tam wrócę, jak to będę jeszcze kiedyś. Także dziękuję wam za dzisiaj. Pozdrawiam i co? Do zobaczenia w kolejnym złym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Kojarzycie takie sprzęty? Władymirec? Hmm? Kurde. To jest, to są klimaty. Kurde. Jeszcze wam pokażę środek. No kojarzycie. No, Rusek. O, oświetlenie. Tablicy wam nie będę pokazywał, tylko patrzcie. Wiecie, kogo to są klimaty. Pozdrawiam Jarka. O kurde. Kozak. Kozak, o. Sorry, że tak chaotycznie i może ciemno trochę, ale to nieważne zresztą. Obczajcie tą sześćdziesiątkę. Mm. Jasiu, co tutaj jest? Hamulec, nie? Zapieczony.
Gdzie?
No w traktorze ogólnie, że nie jeździcie.
No, jest zepsuty.
Co ty?
Przełód jest zerwany.
Hamulcowy, tak?
No pewnie tutaj, w tym, albo w tym drugim. Bo nie wiem, gdzie jest hamulec. A w dwóch kołach tylnych.
W dwóch tylnych jest hamulec, tak?
No.
Elegancki sprzęt, co?
No.
Który rok produkcji? siedemdziesiąty siódmy, Jasiu? Czy nie wiesz?
No. No nie wiem.
Nie wiesz.
Tu też jest. O tu.
Tylko zerknę do środka, Jasiu. Elegancko, Jasiu. Elegancka bryka.
Wujek.
Co?
To to. O to, to jest. To jest pre, sprężarka.
siedemdziesiąty siódmy. Piękny sprzęt, Jasiu, nie?
No.
Też tak sądzę.
Tutaj jest sprężarka.
Tak. I powietrze się tam składa, tak? Zbiera, żeby miało ciśnienie, tak?
No. No.
Mm.
I żeby szybciej jeździł, a nie tak jak ślimak.
<laughs> Tak.
Tu jest do wypuszczenia wody. Tam też jest do wypuszczenia wody.
Mm.
Tutaj do góry chyba nie jest.
Fajny sprzęt, Jasiu, co? Fajny, nie?
No.
Też mi się tak wydaje.
A sprawdzałeś jak w masce?
Nie. Pokażesz mi?
No.
O kurde, Jaś. To jest potęga, nie?
No.